Hi there. Przed Państwem fascynujący rewolwer Smith and Wesson model pięćset z czterocalową lufą oraz portingiem z trzech stron na owej lufie. W porównaniu do Desert Eagle'a, no, robi równe, podobne wrażenie. Wiadomo, że budowa będzie inna, więc Desert będzie bardziej bulky, bardziej szeroki i wielki. Natomiast patrząc po tym, co znajduje się tutaj i wielkości samego bębna, czyli w przypadku rewolweru jest to magazynek, bębenek jest magazynkiem, o, robi to robotę. Także nie zostaje nam nic innego jak podróż do Ameryki i spojrzenie na ten fascynujący kawał metalu. Smith and Wesson Model pięćset, zapraszam.
Co i jak?
Rewolwer Smith and Wesson Model pięćset został zaprojektowany w dwa tysiące drugim roku oraz wprowadzony na rynek amerykański w dwa tysiące trzecim. Zbudowany na ramie X. Została ona skonstruowana po to, aby wytrzymać bardzo wysokie ciśnienie oraz moc początkową pocisku Magnum pięćset. Sam producent, czyli Smith and Wesson, twierdzi, że jest to najmocniejsza broń krótka po tej stronie galaktyki. Model pięćset może wystrzelić pocisk o wadze trzystu pięćdziesięciu gramów, prędkości sześciuset dwóch metrów na sekundę oraz energii początkowej cztery i jeden kilodżula, co jest plus minus dwa razy tyle, co energia początkowa naboju pięćdziesiąt A E z Desert Eagle'a. Wow! Zaawansowana konstrukcja tego modelu pozwala na to, żeby ten nabój nie urwał Ci dłoni. Rozpoczynając od dołu, mamy tutaj gumowy chwyt. Jak wiemy, guma mocno trzyma się ręki, tym bardziej ręki z rękawiczką, jak na przykład rękawiczki Oakley.
Oh yes.
Dodatkowo, mm, mamy kompensator, który skompensuje trochę ten odrzut. Nie będzie to coś nad wyraz, natomiast zawsze lepiej mieć coś takiego, niż tego nie mieć. Model ten został skonstruowany przede wszystkim do walki z wielkimi potworami tej ziemi, czyli z, z wielkimi zwierzętami, w szczególności afrykańskimi. Jak wiemy, Amerykanie uwielbiają polować. No i tak samo ten nabój, jak i sam zamysł na rewolwer, myślę, że spodobał się większości zainteresowanych tego typu, może nieprzyjemną dla wielu ludzi i niezrozumiałą, natomiast jakąś formą spędzania wolnego czasu. Rewolwer Smith and Wesson Model pięćset znamy z filmów takich jak Crank, takich jak Machete, jeżeli kojarzycie stary, już może nie jest tak stary, ale jary film z Danem Trejo, tak, tam to się dużo dzieje. E, natomiast dobrze wiemy, że tego typu rewolwer to przede wszystkim gra Resident Evil cztery, gdzie tak też, wiadomo, z tej dłuższą lufą, natomiast znajdował się tam oczywiście Pavlov Wierszak, tak, oraz rozliczne gry, mm, kooperacyjne oraz gry multiplayer.
Jak wiemy, tego typu model bądź delikatna jego wariacja zawsze znajdzie się w grze, czy Desert Eagle, bo po prostu jest to wielkie, jest to interesujące. No i robi to robotę u każdego gracza, że ten headshot będzie ciekawszy.
Chcesz dowiedzieć się więcej, zaobserwuj, zaserduszkuj i widzimy się w kolejnym odcinku.